Jeśli wręczyłam wypowiedzenie pracownikowi, to znaczy, że straciłam zaufanie do niego i sobie czymś na to wypowiedzenie zasłużył. Ale to, Dario, nie zawsze tak jest. No, nie zawsze powodem wypowiedzenia jest jakieś naruszenie przepisów czy, czy jakichś zasad w firmie. Bywa tak, że firma na przykład nieco zmienia profil działalności i mówiąc brzydko, ten pracownik po prostu nie jest już potrzebny. No i on niczemu nie zawinił i robienie mu pod górkę w takiej sytuacji jest bez sensu trochę. Bywają sytuacje, kiedy pracownik jest po prostu niewydajny. Nie jest to jego wina. Tak pracuje, jest, znowu mówiąc brzydko, słabym pracownikiem. Nie musimy trzymać słabych pracowników. Możemy zakończyć współpracę z takim pracownikiem, no ale też jakby, no po co takiemu pracownikowi robić cokolwiek pod górkę? Dlaczego uważać, że straciło się zaufanie do niego? Niekoniecznie musi to oznaczać utratę zaufania, bo on na swój sposób starał się jak mógł, a po prostu mu w tej pracy nie idzie, więc te powody mogą być różne. Ja mimo wszystko jestem zwolennikiem dobrych relacji, nie palenia mostów za sobą i próby jakiegoś dogadywania się i, i rozstawania w miarę przyjaznej atmosferze, jeśli jest to możliwe. Pozdrawiam.